Witam, kociołek Specstal. Aktualnie używam ekogroszku Gwarek. Pokazuję, jak ja definiuję parametry dla dwustanu. Pierwsza rzecz, należy wypalić ten żar lub go zgarnąć. Musi być płasko, nawet lekko zapadnięty. Trzeba ładnie zgarnąć wszystko. Ciach, ciach. Tak to robię. Kociołek niestety nie jest wyczyszczony. Tydzień pracował. Nie ma się czym chwalić. Mam odgarnięty popiół i żar z paleniska. Uruchamiam podajnik. Uruchamiam podajnik i mierzę czas. Proszę bardzo, start. Mierzę czas, po którym nabuduje się ładny kopczyk. Po nabudowaniu kopczyka w trybie ręcznym ustawiam dmuchawę na sześćdziesiąt procent. No i trzeba ten kopczyk wypalić. I oczywiście złapać czas, kiedy kopczyk zostanie wypalony. Mając te dwa czasy, czas budowania kopczyka i czas wypalenia kopczyka, z tego można wyliczyć e, parametry dla dwustanu. To jest takie też trochę subiektywne, jakiej wielkości ten kopczyk, dlatego no zobaczymy. Kopczyk powinien się trochę rozlewać na boki. Im większy kopczyk, albo powiedzmy sobie taki właśnie prawidłowy, tym bardziej szybciej grzeje, sprawniejszy jest kociołek, jakby większa moc. No już widać, że się tak na boki rozsypuje. Prawdopodobnie to, co na boki spadnie, to już się nie wypali. Ale nic. Na potrzeby tego filmu ja sobie zdjąłem deflektor. Minuta trzydzieści. Czas budowania kopczyka. No, zaczekam do dwóch minut i stop.
Dwie minuty. Stop. Kopczyk został nabudowany. Tak jak wspomniałem. Teraz dmuchawa na sześćdziesiąt procent i czas potrzebny do wypalenia kopczyka. Pozamykałem kocioł, żeby nie było zaczadzenia. Przechodzę do nadmuchu. Ustawiam sobie sześćdziesiąt procent. Można pięćdziesiąt procent. Ja ustawiam sześćdziesiąt procent. Na stoperku mamy dwie minuty. To był czas budowania kopczyka. Prawda? Ja sobie tutaj zapisuję dwie minuty. Reset. Start. Poszło. Trochę się kocioł przegrzeje na tym kopczyku. Też będzie od razu wiadomo, czy taki jeden wsad, powiedzmy sobie, palnika, o ile jest w stanie podnieść temperaturę kociołka. Mała przerwa. Wow, co się tutaj wyrabia. Zobaczcie, jaki hajsem. No, załączyłem sobie też pompę wody, żeby się kocioł nie przegrzał. Węgielek odgazował. Już jest taki płomień mm, mniejszy. Już praktycznie węgielek nie wydziela gazu, tylko gazu. Coraz mniejszy płomień. Aż drzwiczek się sadza wypala. Aktualny czas cztery trzydzieści. Aktualny czas pięć trzydzieści. Już powinniśmy być blisko zakończenia testu. Jak wygląda palenisko? Kopczyka już nie ma. Jest takie zapadnięte wyrobisko. sześć dwadzieścia sześć. Wynik testu. Tak wygląda palenisko. Zapadnięte, widać. Ale też i fajnie wypalone.
Można powiedzieć, że nawet bardziej niż to było przed testem. No, spróbujemy policzyć i sprawdzić. Aktualne parametry na kociołku po teście. Przebiło do osiemdziesięciu dwóch stopni, temperatura spalin stówka. Dwustan dobór parametrów. Ustawiłem dmuchawę na sześćdziesiąt, temperaturę kotła na sześćdziesiąt jeden stopni. Zadaniem testu jest zmierzenie czasu budowania kopczyka i czasu wypalenia kopczyka. I uzyskaliśmy czas budowania kopczyka dwie minuty trzydzieści dwadzieścia sekund, wypalenia kopczyka sześć i pół minuty trzysta osiemdziesiąt sześć sekund. Sumowanie pięćset sześć sekund i z proporcji przeliczamy na sześćdziesiąt sekund. sto dwadzieścia sekund podawanie było, całość pięćset sześć, to na sześćdziesiąt sekund wychodzi czternaście przecinek dwie sekundy, w zaokrągleniu czternaście sekund. Podajnik wyłączony to jest trzysta osiemdziesiąt sześć sekund, przez tyle był, to było wypalanie kopczyka na pięćset sześć, to na sześćdziesiąt Y, Y wychodzi czterdzieści pięć przecinek osiem, zaokrąglamy do czterdziestu sześciu w górę. Wynik. I oto parametry. Temperatura sześćdziesiąt jeden, załączony podajnik czternaście sekund, wyłączony podajnik czterdzieści sześć sekund, dmuchawa sześćdziesiąt. I to są parametry startowe. Można je później korygować. Troszkę w górę, troszkę w dół. Tu. Jeżeli zmniejszymy moc dmuchawy, powinno się to powtórzyć. I tyle. Dziękuję. Parametry, jakie mi wyszły z obliczeń, już pokazuję, to czas podawania czternaście sekund, przerwa podawania czterdzieści sześć sekund, siła nadmuchu sześćdziesiąt procent. Oto jak odbudował się kopczyk. To jest już po półtorej godzinie. Widać, jak fajnie się odbudowuje. Natomiast popiół, który powstaje ze spalenia węgla, też pełni formę takiego izolatora. I też pomaga w dopalaniu kopczyka.